Siemanko, z tej strony Tom Roblox. Dzisiaj wam pokażę nowe kody. Są naprawdę super. Jak widzicie, jestem na innym koncie, bo na, na moim głównym koncie już te kody wykorzystałem, więc zobaczcie. Pierwszy kod Argo S. To jest jeden kodzik, a to jest drugi. Bardziej, o wiele lepszy kod to jest, a więc go bardziej polecam wam wpisać. Tylko poczekajcie. Dobra. Target Fox dwa tysiące dwadzieścia. No i zobaczcie, co to dało. Tylko muszę wejść do gry. Dobra. Jestem już na moim koncie. Normalnie chodzę sobie. Yy, nie przejmujcie się tym skinem, bo to jest konto dla testów. Yy, shoulders. To jest ten Fox. On jest tak kozak. Bo jak on się pali, jak będziecie wchodzili do gry, będzie za wami taka fra ten się ciągła. A druga rzecz, to są skrzydła, jak sama nazwa wskazywała. Skrzydła też ładne od Feniksa. Dobra. Jeszcze pokażę wam chyba, jak to wygląda w grze. Dobra. Widzimy się zaraz.